Mikołaj pomoże.
Dzisiaj Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodził, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Maryja w stanience porodziła syna. Oddajcie mu chwałę, zanieście coś w darze. Bo do niego Mikołaj wam wskaże. Mikołaj gwiazdę trzyma na ręce, a Jezus pokazuje dzieciom drogę. A królowie piękne piosenki grają, piękne gwiazdy uczą się. Tak Mikołaj.
Pięknie, pięknie, pięknie. Super, pionę przybij.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Do światów daleki, zdobędziemy górskie szczyty, przepłyniemy rzeki, pobiegniemy na paluszkach po pachnącej łące, popatrzymy, jak się Panie pokrywa zające.
A Wiktoria, a co to za kolenda? Jak się nazywa?
Lulajże Hizynka.
Że ja nie poznałem. <laughs>